Dzień dobry, witam Państwa serdecznie na porannym spotkaniu z cyklu BLIZEJ Rynków. Ja nazywam się Łukasz Stefanik i będę miał przyjemność poprowadzić to dzisiejsze spotkanie. Jeśli chodzi o to, co dzieje się na rynku już w nowym roku, no to pierwsza sesja przyniosła nam sporą zmienność. Przede wszystkim uwaga inwestorów była skupiona na rynku kryptowalut, gdzie tą dużą zmienność widzieliśmy już w weekend, tak, z racji tego, że kryptowaluty jakby nie mają przerw w notowaniach, są notowane ciągle. Już w weekend obserwowaliśmy tą podwyższoną zmienność, przez co też to, o czym mówiliśmy sobie wczoraj, na Bitcoinie doszło do ustanowienia nowych rekordów powyżej trzydziestu czterech tysięcy dolarów, a następnie wczoraj silna przecena, licząc od szczytu, było to około dwadzieścia procent, także widać, że ta duża zmienność na rynku kryptowalut utrzymuje się i te ruchy widać nie tylko na Bitcoinie, bo także na innych altcoinach też większa zmienność jest widoczna. I oczywiście zerkniemy sobie dzisiaj na Bitcoina, może jeszcze na Ethereum, żeby sobie zobaczyć, jak te wykresy wyglądają, bo wczoraj rynek Bitcoina mimo tej dużej zmienności bardzo ładnie technicznie się zachował. Przechodząc dalej, spora zmienność także na rynku metali szlachetnych. Złoto ponad dwa procent w górę na wczorajszej sesji, srebro także zakończyło dzień na plusie. Natomiast jeśli chodzi o rynek akcji, tutaj też obserwowaliśmy większą zmienność. Natomiast poranna zwyżka, poranne silne wzrosty zostały w dużej mierze wymazane. Między innymi na DAX-ie ponownie doszło do ustanowienia nowych rekordów, a następnie obserwowaliśmy dynamiczne cofnięcie, przez co DAX zakończył sesję tak naprawdę na symbolicznym plusie, a na interwale dziennym pojawiła nam się prospadkowa formacja, więc też na DAX-a sobie spojrzymy. Jeśli chodzi o indeksy w Stanach, tutaj też mamy do czynienia z podobną sytuacją, czyli również dzień rozpoczął nam się, rozpoczął nam się od wzrostów, które następnie po piętnastej trzydzieści, czy już po otwarciu sesji w Stanach, rozpoczęły się dynamiczniejsze spadki i ostatecznie indeksy zakończyły dzień na minusie. Jeśli chodzi o to, czym żyją rynki, no to dalej jakby temat koronawirusa pozostaje aktualny, tym bardziej, że mówi się o kolejnych ograniczeniach, a nawet te kolejne ograniczenia są wprowadzane między innymi w Wielkiej Brytanii, tak jak tutaj też jest prośba z komentarza odnośnie indeksu mm, londyńskiego. No, wczoraj Boris Johnson ogłosił nowy lockdown, który ma obowiązywać od dzisiaj. Między innymi zakłada on zakaz przemieszczania się. Jest kilka wyjątków, dla których można się przemieszczać, natomiast generalnie w związku z tym, że jest coraz więcej nowych przypadków w Wielkiej Brytanii, zarządzone właśnie zostały nowe restrykcje. Natomiast jeśli chodzi o Niemcy, tutaj też dzisiaj będą rozmowy odnośnie tego, czy przedłużyć mm, obowią- termin obowiązujących obostrzeń. Jeśli chodzi natomiast o Japonię, o tym też sobie mówiliśmy wczoraj, tutaj decyzja w sprawie tego, czy zostanie ogłoszony stan wyjątkowy, zapadnie w czwartek. Także te informacje cały czas powinny mieć wpływ na rynki. Oczywiście cały czas to są informacje negatywne, bo w obliczu nawet powszechnych szczepień widać, że liczba przypadków wcale jakoś dramatycznie nie spada, więc jeżeli dalej sytuacja będzie szła w, ten, w tym kierunku, niewykluczone, że w krótkim terminie te obostrzenia będą zwiększane, natomiast w długim oczywiście te szczepienia powinny przełożyć się pozytywnie na sytuację, natomiast w krótkim terminie ryzyko zwiększenia obostrzeń cały czas istnieje. Dobrze, przejdźmy sobie na początek do Bitcoina, tylko wrzucę tutaj pełny ekran. Wczoraj mówiliśmy sobie o tym, że w zasadzie o tym też wspominaliśmy na wczorajszym webinarium Pomysły inwestycyjne, gdzie tak naprawdę po zerwaniu tego, tego wsparcia, o którym sobie tutaj mówiliśmy w rejonach trzydzieści dwa trzysta, bo wczorajsze webinarium było tutaj na tej świecy godzinowej, a po godzinie dziewiątej obserwowaliśmy podbicie, o czym sobie mówiliśmy, że takie podbicie mowy, może wystąpić i potem doszło do silnych spadków. Co prawda wyznaczyliśmy tutaj potencjalny target na wysokości dołków z początku tutaj stycznia, drugi, drugiego stycznia. Ten target został przebity i rynek zanurkował jeszcze kolejne ponad dwa tysiące dolarów. Później oczywiście te wzr-, te spadki zostały wymazane w większości, natomiast generalnie to wczorajsze tąpnięcie może nam mówić o tym, że jakaś głębsza korekta ma szansę się pojawić, tym bardziej, że znowu tutaj w godzinach nocnych, co prawda nie idealnie, natomiast rynek wyszedł na chwilę powyżej tej strefy i znowu pojawiła się kolejna fala spadkowa. Dlatego też spójrzmy sobie tutaj na interwał dzienny. Dlatego też istnieje szansa na korektę po tych ostatnich silnych wzrostach. Wczoraj też mówiliśmy sobie po południu o tym, jeżeli kogoś nie było, to tutaj przypomnimy na szybko. Mówiliśmy sobie o tym, że ten ruch, który obserwujemy od kilku tygodni, bardzo przypomina tą hossę tutaj z końcówki dwa tysiące siedemnastego roku, bo mamy też taki wręcz paraboliczny ruch do góry. Nawet no widać, że on jest podobny w zasięgu, tak? Co prawda no to wtedy zmienność była nieco mniejsza, teraz te świeczki są większe, natomiast no, wydaje się, że jest to bardzo zbliżona, zbliżona sytuacja do tej z końcówki dwa tysiące siedemnastego, więc gdzieś ta korekta spadkowa może wisieć już w powietrzu. Natomiast żeby myśleć oczywiście o zmianie trendu, jest zdecydowanie za wcześnie. Na razie jest tylko mowa o jakiejś głębszej korekcie, natomiast no, zmienność na rynku kryptowalut jest spora, więc tutaj nawet intradayowo można próbować łapać dość ciekawe, ciekawe ruchy. Jeśli wrócimy sobie tutaj do H cztery, to tak naprawdę patrząc na ostatnią falę, to nawet od połowy marca nie mieliśmy tak dużej korekty, więc świadczy to o tym, że sprzedający chcą tutaj wykonać jakiś większy ruch bądź zmienić tendencję, natomiast do tego, tak jak mówiłem, jest jeszcze za daleko, żeby o tym mówić. W pierwszej kolejności, żeby myśleć tutaj o jakimś załamaniu w krótkim terminie, rynek musiałby wybić tę lokalną sekwencję wzrostową, która wypada w rejonach poziomu dwudziestu ośmiu tysięcy. W mojej ocenie ten poziom powinien być kluczowy. Widać, że tutaj pomimo tej sporej wyprzedaży z dnia wczorajszego rynek znalazł wsparcie na wysokości szczytów z dwudziestego siódmego grudnia i tutaj doszło do wyraźnego odbicia. Więc jeżeli ma się pojawić większa korekta, rynek musiałby zejść poniżej dwudziestu ośmiu tysięcy. Wtedy kolejny target to jest dwadzieścia pięć siedemset, a następny to też będzie strefa wcześniejszej reakcji cenowej. To będą okolice dwadzieścia trzy osiemset, więc tak by wyglądała sytuacja na Bitcoinie. Jeśli chodzi o opór, no to oczywiście to będzie ten poziom, który sobie wspominaliśmy na samym początku, czyli okolice trzydzieści dwa trzysta. Dopóki rynek jest poniżej, ja jestem nastawiony bardziej tutaj na pogłębienie korekty, natomiast oczywiście trzeba mieć z tyłu głowy, że trend jest dalej wzrostowy i wybicie tego poziomu może doprowadzić do kolejnej fali wzrostowej z celem na nowe maksima, więc trzydzieści dwa trzysta i dwadzieścia osiem tysięcy okrągły poziom, te dwa miejsca kluczowe w najbliższym terminie. I szybki rzut oka też na drugą najpopularniejszą kryptowalutę, czyli Ethereum czy Ethereum, zależy jak to tutaj, czy spolszczamy to czy nie. Natomiast no tutaj też widać solidne wzrosty, co prawda jeszcze mamy sporo drogi do, do szczytów tutaj z końcówki dwa tysiące siedemnastego, początku dwa tysiące osiemnastego roku, to są mniej więcej okolice, e, okolice tysiąc trzysta osiemdziesiąt, tysiąc czterysta, więc jeszcze brakuje dość sporo, natomiast dynamika wzrostów jest duża, więc niewykluczone, że jeżeli ten trend zostanie utrzymany, to w niedalekiej przyszłości zobaczymy atak na te szczyty. A oczywiście jeżeli korekta spadkowa na Bitcoinie by się nie rozwinęła, natomiast dotarliśmy w rejony psychologicznej bariery tysiąca, tysiąca dolarów, więc brałbym pod uwagę ten poziom jako taki punkt zwrotny, czyli dopóki rynek zdoła się utrzymać powyżej, widziałbym tutaj dalsze wzrosty, natomiast jeżeli cofniemy poniżej, będzie szansa na wyznaczenie korekty. Tym bardziej spójrzmy sobie tutaj, że ta świeca z tygodnia, który w zasadzie nam się dopiero zaczął, jest największa od dłuższego czasu. Nawet tutaj trzeba by spojrzeć właśnie na końcówkę dwa tysiące siedemnastego, gdzie mieliśmy do czynienia z podobną zmiennością. Więc z jednej strony oczywiście cały czas mamy tendencję wzrostową, natomiast z drugiej nagłe przyspieszenie już po wykonanym wcześniejszym, dość sporym ruchu wzrostowym może być takim ryzykiem na jakąś szybką realizację zysków. Więc tak by wyglądała sytuacja na wysokim interwale czasowym. Jeśli chodzi o przedział czasowy niższy, tutaj akurat widać, że rynek w ostatnim czasie dość ładnie respektował średnią z ostatnich stu okre-, stu okresów, to jest akurat średnia wykładnicza. No i tą średnią przyjąłbym jako najbliższe miejsce wsparcia, czyli jeżeli zejdziemy poniżej tysiąca dolarów i korekta nam się pogłębi, to okolice średniej, gdzie dodatkowo wypadają nam wcześniejsze reakcje cenowe, to byłby kluczowy poziom wsparcia, czyli okolice osiemset osiemdziesiąt pięć dolarów. I jeżeli poziom ten będzie broniony, widziałbym kontynuację wzrostów, natomiast wybicie poniżej będzie szansą na wyznaczenie większej, głębszej korekty. Ok, pojawiła się prośba o, o, o londyński F T S E, także sobie spojrzymy, ale może na początek zobaczmy DAXa, gdzie wczoraj podczas spotkania po południu mówiliśmy sobie o wsparciu przy poziomie trzynaście sześćset dwadzieścia sześć. W zasadzie o nim też mówiliśmy sobie wczoraj o poranku. No i ten poziom został przetestowany i zgodnie z oczekiwaniami, pomimo jakiegoś nieznacznego nadbicia, pojawiła się tutaj reakcja popytowa, więc patrząc na interwał H cztery, pomimo tego, że mamy podwójny szczyt, cały czas jakby jeszcze nie ma takiego jasnego sygnału do spadków. Być może po godzinie dziewiątej będzie tutaj widać coś więcej. Natomiast na razie obrona tego poziomu plus trend wzrostowy, który obserwujemy od dłuższego czasu, bardziej wskazuje tutaj na kontynuację ruchu wzrostowego. Niemniej no, z tyłu głowy trzeba mieć fakt, że jest tutaj ta formacja podwójnego szczytu i ponowne zejście poniżej trzynaście sześćset dwadzieścia sześć powinno doprowadzić do większych spadków. Wtedy pierwsze wsparcie mamy trzynaście czterysta pięćdziesiąt. Na tę chwilę to odbicie wczoraj w godzinach popołudniowych bardziej przemawia za ruchem w górę, natomiast zobaczymy, jak się potoczą losy po godzinie dziewiątej, bo jeżeli poziom ten zostanie wybity, faktycznie większa korekta będzie miała szansę się pojawić, więc po godzinie dziewiątej zwracałbym uwagę właśnie tutaj na tę strefę zaznaczoną kolorem zielonym. W pierwszej reakcji powinniśmy oczekiwać tutaj odbicia. Jeżeli takie odbicie się pojawi, będzie to naprawdę dobre miejsce do tego, aby z wąskim stop lossem dołączyć się do potencjalnych wzrostów, gdzie tutaj mamy ponad dwieście pięćdziesiąt punktów do ostatnich szczytów. Natomiast jeżeli poziom zostanie wybity, no to jest ten scenariusz alternatywny, czyli wybicie, test od drugiej strony i próba pozycji, pozycji krótkich. Tutaj też mamy ponad sto siedemdziesiąt punktów miejsca do e, spadków. Poziom trzynaście osiemset e, to jest lokalne wsparcie. Ten poziom, pomimo że był tutaj już wybijany podczas wczorajszej sesji, dalej w mojej ocenie powinien jeszcze się liczyć z racji tego, że tutaj no przede wszystkim mamy te reakcje z, z lutego tego roku, czyli to były szczyty, które przez długi czas nie zostały pokonane, plus lokalnie też rynek tutaj nam reagował. Musimy wrócić do aktualnej, aktualnej ceny. Sekunda. Poziom trzynaście osiemset, tak, tutaj pierwsza reakcja była dwudziestego ósmego grudnia, potem została ona przebita luką cenową i był też, był też test tutaj, jeżeli sobie tą strefę nieznacznie poszerzymy, był też test od drugiej strony, więc w mojej ocenie dalej powinien być to lokalny opór. Więc do podsumowując, po godzinie dziewiątej tutaj myślę, że będzie mm, sytuacja jaśniejsza. Jeżeli poziom trzynaście sześćset dwadzieścia sześć zostanie obroniony, to jest sygnał prowzrostowy, natomiast jego wybicie może doprowadzić do przyspieszenia przeceny w kierunku trzynaście czterysta pięćdziesiąt. Jeszcze widzę, że pojawiły się propozycje odnośnie spółek. Nie wiem, czy zdążymy, ale spróbujemy J S W sobie zobaczyć. I teraz była prośba o U K A, więc tutaj sytuacja wygląda podobnie jak na indeksie niemieckim, znaczy podobnie w tym krótkim terminie, bo w długim jesteśmy dalej dużo w tyle. Natomiast też widać, że rynek ma problem z wybijaniem wyższych poziomów. Wczoraj, pomimo tego, że rozpoczęliśmy sporymi wzrostami, podobnie jak na DAXie, większość tego ruchu została wymazana. I tutaj kluczowym oporem pozostaje strefa czy okolice sześć tysięcy sześćset dwadzieścia pięć. Natomiast też, żeby myśleć o większej przecenie, jeszcze jest za wcześnie. Tak naprawdę wybicie tutaj tej strefy sześć dwieście pięćdziesiąt byłoby takim jasnym sygnałem do większej przeceny. Zobaczmy, że no co prawda to nie jest taka klasyczna sekwencja, natomiast widać, że wielokrotnie rynek miał problem z wybiciem się powyżej, natomiast Jak już skutecznie to zrobił, przetestował poziom od drugiej strony i aktualnie znajduje się powyżej, więc jeśli chodzi o, inter-, o interwał dzienny, żeby myśleć o głębszych spadkach, rynek musiałby wybić poziom sześć dwieście pięćdziesiąt. Natomiast w bliższej perspektywie, czyli zejdźmy sobie tutaj na H jeden, no widać kolejną już obronę tej strefy oporowej, to był już trzeci, czwarty test z rzędu, więc jeżeli będzie jakieś kolejne podejście, na co no na razie nic nie wskazuje, bo na razie to się odbijamy, natomiast jeżeli byłoby kolejne podejście tutaj, to już bym raczej skłaniał się ku pozycjom długim niż krótkim, z racji tego, że poziom był wiele razy testowany i przy kolejnym teście może dojść do jego wybicia. Patrząc natomiast intraday, podobnie jak na DAXie, no wsparcie, co prawda tutaj wygląda nieco gorzej, bo mamy tylko dwie reakcje cenowe, natomiast widać, że rynek w tym miejscu reagował, więc w zasadzie poziom już jest testowany ponownie. Jeżeli zostanie on wybity, sześć czterysta osiemdziesiąt, wtedy widziałbym tutaj spadki w kierunku tutaj minimów z trzydziestego pierwszego grudnia i to jest około osiemdziesięciu punktów miejsca. Też zobaczmy, jeżeli przełożymy sobie tę strefę w lewą stronę, też na tym poziomie rynek wcześniej nam reagował. Natomiast jeżeli dojdzie tutaj do odbicia, pojawią się jakieś formacje prowzrostowe, będzie to szansa na znowu atak wczorajszych, wczorajszych szczytów, więc ta strefa, na której obecnie się znajdujemy, jest kluczowa. Tutaj można zejść sobie na niższy interwał M pięć, M piętnaście i szukać ewentualnie reakcji cenowych. Jeśli chodzi o, o Jastrzębską Spółkę Węglową, tutaj jakby cały czas główna tendencja pozostaje spadkowa, natomiast co, to, co obserwowaliśmy w ostatnim czasie, czyli od e, w zasadzie mm, końca pandemii, czyli od marca, e, tutaj no, wyrysowało się coś na kształt formacji odwróconej głowy z ramionami. Tak, to jest bardzo szeroki e, przedział czasowy, natomiast to nie sposób tej formacji tutaj nie, e, nie zauważyć. Książkowo oczywiście nie powinno być już tutaj tej cofki, którą obserwowaliśmy e, we wrześniu, natomiast rynek ponownie zareagował na wysokości wsparcia przy poziomie piętnastu złotych i znowu wyszedł powyżej tej linii szyi dla układu, czyli tej przerywanej linii, więc wskazuje to na szansę odwrócenia tej całej tendencji, którą mamy tutaj od w zasadzie początku dwa tysiące osiemnastego roku. Oczywiście, żeby myśleć o jakichś większych wzrostach, no jeszcze jest za wcześnie, bo rynek bardziej się tutaj skonsolidował niż rozpoczął jakiś impuls wzrostowy. Natomiast widać, że jest szansa na odreagowanie w takim bardzo długim terminie poziom czterdzieści siedem pięćdziesiąt jest kluczowym oporem. Natomiast skupmy się tutaj na bliższym terminie, bo to są bardzo odległe miejsca. W ostatnim czasie no, mamy powrót do wzrostów, tak jak na, na innych też spółkach, czy też na większości e, spółek, gdzie od listopada mamy do czynienia z tą kolejną falą wzrostów. E, Dotarliśmy w rejony szczytów wrześniowych, które powinny aktualnie stanowić opór. To sobie możemy już e, usunąć, bo to są jakieś kreski z ostatnich analiz. Dotarliśmy do oporu w rejonach dwudziestu ośmiu złotych i w mojej ocenie on powinien być w tej chwili kluczowy. Dopóki znajdujemy się powyżej tej lokalnej strefy sekwencji tutaj przy dwadzieścia trzy sześćdziesiąt, ten ruch wzrostowy wydaje się bardziej prawdopodobny, więc złamanie poziomu dwadzieścia osiem zero zero powinno doprowadzić do kontynuacji wzrostów. Ten poziom widzimy, że no niemal został przetestowany podczas wczorajszej sesji, ale jeszcze nie został wybity. Tutaj najlepiej byłoby zaczekać na taki pierwszy ruch wybijający, potem na korektę i po tej korekcie próbować dołączyć się do wzrostów. Z kolei spadki dopiero poniżej dwadzieścia trzy sześćdziesiąt, dwadzieścia trzy sześćdziesiąt, tak? Tutaj mamy lokalną sekwencję wzrostową. Dobrze, i ostatni instrument, czyli para dość egzotyczna, funt do, funt do franka. Jeśli chodzi o euro-dolara, to tutaj e, nic za bardzo się nie zmieniło od wczorajszej analizy, więc scenariusze pozostają bez zmian. E, jeżeli chodzi o funta do franka, e, z perspektywy interwału dziennego dalej mamy konsolidację bardzo szeroką, więc tutaj nie ma jakby przewagi na wyższej ramie czasowej. Mamy strefę horyzontalną pomiędzy jeden dwadzieścia jeden osiemdziesiąt a jeden szesnaście pięćdziesiąt mniej więcej. Patrząc z kolei na niższy interwał czasowy, tutaj też lokalnie tendencja horyzontalna. Nieudana próba wybicia w górę na początku, czy też pod koniec dwa tysiące dwudziestego roku, więc pierwszy nowy, niższy szczyt, bo tutaj nie weszliśmy powyżej maksimum z dwudziestego czwartego, więc jeżeli dojdzie tutaj do wybicia tej sekwencji, wtedy szanse na spadki w rejony ostatnich minimów powinny się zwiększać. Więc to generalnie tutaj jakby cały czas mamy tendencję horyzontalną, natomiast w ramach tej horyzontalnej tendencji można próbować rozgrywać właśnie te strefy horyzontalne. I ta strefa w mojej ocenie powinna być kluczowa. Wczoraj pojawiła się tutaj reakcja popytowa na około czterdzieści pipsów, jeden dziewiętnaście trzydzieści. Był pierwszy dołek. Jeżeli dzisiaj zobaczymy zejście i pojawi się ponowna reakcja, będzie to dobre miejsce do kupna. Też jeden ze scenariuszy, które często sobie rozważamy, czyli wybicie takiego wsparcia, dynamiczny powrót.
Potem korekta i kolejna fala w górę i wtedy wchodzimy w pozycję w miejscu zaznaczonym strzałką, czyli nie na tym pierwszym wybiciu, nie próbujemy łapać dołka, tylko czekamy na wyjście do góry, jakąś lokalną korektę, najlepiej w rejony wcześniej wybitej strefy czy nadbitej strefy i dopiero próbujemy pozycji długiej. Natomiast jeżeli poziom zostanie wybity, no to tutaj też mamy około stu czterdziestu pipsów do spadków, no w górę też około stu sześćdziesięciu do ostatnich szczytów, więc kluczowa w mojej ocenie jest strefa przy jeden dziewiętnaście trzydzieści i można właśnie ją próbować rozgrywać. Dobrze, z mojej strony to będzie wszystko. Ja serdecznie dziękuję Państwu za uwagę. Jutro z racji święta webinarium się nie odbędzie, natomiast w czwartek zapraszam na godzinę ósmą trzydzieści i na godzinę, i na godzinę czternastą na live trading, gdzie porozmawiamy o tym, jak będą wyglądały te czwartkowe spotkania w nowym roku. Także serdecznie zapraszam i oczywiście życzę powodzenia na rynku. Do usłyszenia.